Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku LEGO Indiana Jones The Original Adventures. Dzisiaj jesteśmy w poziomie Pursuing the Ark, czyli w pościgu za Arką. Tak, tutaj. Tak, tak, tutaj brzydal już do nas strzela. Dlatego my go trochę ostudzimy, żeby się uspokoił. Au. Tak, tutaj dużo ludzi strzela. Ale ponieważ jeszcze nie mamy kasy, to nie muszę się martwić. Warto by było ich najpierw załatwić. Czekajcie. A w sumie mogę. To nie ma jakiegoś znaczenia. Yeah. Kasa. Ta kasa mi się zdecydowanie przyda. O! Tak, tutaj się bardzo szybko napełnia ta kasa. To jest dość krótki poziom, mimo wszystko. Tak myślę, że z piętnaście minut maksymalnie nam zajmie. Albo dziesięć. Au! Taki niemilec nas bije. Uuu, ciekawe skarby. Ciekawe, co to jest. A, kasa. Mm, warto wiedzieć. Mm? Spadaj, głąbie. Myślisz, że jesteś fajny, bo nienawidzę takich amatorów. No. Mm. O. Yeah. Okej. Jak ja kocham gry Lego. Eee, co tam teraz naprawić? Uuu! A, tam by się przydało, ale dobra, to jeszcze za chwilę. Tutaj widzę, jest problem. Z tym. Aha. Aha, rozumiem. Mhm. Tak, wszystko układa się w logiczną całość. Au! Ej! Nie pozwalaj sobie, okej? Ty też, spadaj. Ja dzisiaj jestem w dobrym humorze, ale jak ktoś mnie bije bezczelnie, to ja nie mogę bezczynnie stać. Tak, wiem, kochana bateria rozładuje się akurat w najmniej e, odpowiednim momencie, ale okej.
Okej. Jej, mam już trzy klocuszki. Super. Spadaj, głąbie. Naucz się okazywać porządnym ludziom szacunek, głąbie. O! I akurat wziął. <laughs> Dobre. Wow, kasa. Szkoda, ale właśnie to jest fajne, a tak teraz z, ten, z innej bajki zupełnie w Lego The Hobbit, że są tam takie budowanie, a tego tutaj nie ma w Indiana Jonesie. Chociaż we wszystkich innych grach oprócz na razie Lego The Hobbit nie było takiego czegoś takiego budowania fajnego. O tak, to jest fajne. Dużo klocuszków. O! Znowu budujemy? O! Yeah! Aha, pani kobieta może, może. Uuu! O! Kasa! Wziąłem dużo, to wziąłem tego dużego pieniążka. Mm. Muzyka jest taka stresująca trochę. Okej. Okay. E. No właśnie. <laughs> Zabawne. Nie, tam kasa mi uciekła. Ale trudno. U, wow, kasa. Taka duża, dość duża. Czy tak, cztery minuty, a jesteśmy już w połowie levelu. No prawie. E. A jeszcze tutaj jest dużo do burzenia. Ja znam miejsca. Okej. Dobra. Teraz się zajmiemy ważnymi sprawami. O tak. Kontenery. Hmm. Ciekawe, co trzeba zrobić. W sumie jestem bardzo ciekawy. Bo nie wiem. A! Strollowałem.
Aha, to trzeba przenieść. <laughs> O, tak, wiedziałem. Czy nie, w sumie nie wiedziałem, ale... O! Świetnie. Masz takie wysokie i piękne, harmoniczne skoki, że... No, nie wkurzaj mnie. A, nie przeskoczysz. Słaba jesteś. E. Ej! No dlaczego to zrobiłeś? Z-, znaczy ty... Dlaczego chodziło mi o to, że Indiana Jones miał to przesunąć? Głupek. Idź tam i pomóż jej, a nie stój bezczynnie jak frajer. Indiana Jones. Mhm. Dobra, on ma łopatę, ale kit z tym. I tak tutaj będzie miał... O! Kasa! Dobra. Chodź, Indiana Jones, teraz ty się nadasz, bo ty masz w końcu przewagę. Bo masz łopatę. Łopata jest dobra. Zwłaszcza w tej grze. Nie wiem, co to będzie, ale... Aha! Ja. I od razu widzicie milion kasy. I skrzynka na deser. Okej, chodź kobieto. Jesteś potrzebna. Uuu. Okej. O, spoko, już zdobędę ten pasek. Łatwo tutaj zdobyć ten pasek. Chyba na każdym poziomie zdobyłem ten pasek. Na, na razie przynajmniej. E, łatwizna. <laughs> pięćdziesiąt tysięcy to nie tak źle. Bywało gorzej. Tak. Dobra, to teraz już nie będziemy tak ostro z tą kasą. Się skupimy na tym, co mamy zrobić. Przede wszystkim trzeba tych niemilców pokonać tu. Bo oni są... O tak! I trzeba uważać na pana z buteleczką, który się sam rozwalił właśnie. O! Ważne jest, żeby właśnie to założyć. Teraz skoczyć tutaj. To jest bardzo przydatne. Whatever. O tak, na pewno tym walnę. Aha, bo... Mhm. Au! Czemu to zrobiłeś? Czemu jesteś takim dupkiem?
Dupek. <gasps> Nie! O, udało mi się. Spadaj. Ty też spadaj. I ty też spadaj. Boże, ile ich tu jest. Witam. Tej, kobieto, możesz tu, nie? Właśnie. A kasa jest, ale już nie mogę się oprzeć. Dobra, idziemy. Au! Ej! Hola, hola. Ostrożnie z życzeniami. Tak, oczywiście we mnie musi trafiać z takim dupkiem. O! Kluczyk. Jak miło. Zapewne. Wow, ej, fajne. Jej! Kobieto, kooperacja. Indiana, chodź. Przesunie swoją oblubienicę. What? Da sobie teraz radę? E. Aha. Warto wiedzieć. Okej. Teraz. No. Mm. Aha. Dobra, głupia baterio. A tak, oczywiście drugą trzeba, tylko ja nie wiem, gdzie ta druga jest. A, chyba tu będzie. Tak, głupie pytanie. <laughs> Kasa. Aha, bo to... Aha, wiem. Tutaj trzeba z samochodem. Trzeba, jak samochodem się tutaj najedzie, to wtedy... E? Tak. Się zdobędzie skrzynkę. No. Siadaj do fury i jedziemy tam, gdzie nas droga prowadzi. E. No, wiedziałem. O, arka. O tak, teraz będziemy walczyć z jakimś kolesiem w samolocie.
Tak, ale chyba trzeba go w inny sposób pokonać, z tego co ja pamiętam. Trzeba wybudować takie trzy cosie. Dobra, zaraz wam pokażę. Jeśli uda mi się to wybudować szybko. O! Tylko przydałby się... O! Jest tutaj. Już na jeden jest wybudowany. Tak, są takie trzy kowadła i trzeba... Ten gościu tu przyjdzie, walnie w to. Teraz... I jedno życie już jest. Teraz trzeba iść po kluczyk. O nie, przyjedzie banda patachów. Amatorów. Oczywiście będę mu pomagać ze wszelkich, na wszelkie sposoby, ale my się nie damy. Au. No. Akurat powiedziałem to wtedy, kiedy zginąłem, nie? Siłuj się. Hm. Aha, bo na ten samolot można wsiąść i można go rozwalać. Tak, to jest fajne akurat. Tak, kompletnie wszystko niszczymy. To jest świetne. O, tam jest różowy pieniążek. Fioletowy, sorry. Dobra, zamknij się, baterio. Nie obchodzi mnie to. Tak, fajnie, zgasłaś. Zawsze musisz mieć idealny moment. Akurat podczas nagrywania musi mi zgasnąć, się zawsze. Głupia bateria w komórce. O nie, kolejne fight łapy, ale jej, rozwalę z tego epickiego samolotu. Tak. Ha! Gięcie, babunie! O! I przy okazji mamy trzecie kowadło. E, ale nie będę go jeszcze brał. Z, z pewnej przyczyny. <laughs> Ponieważ chcę jedną rzecz. E, mam zamiar... Tutaj jest coś fajnego. O! Tutaj właśnie. To jest jedna z trzech rzeczy, które nam się przydadzą. Okej.
Okej. Ja mówię, to jeszcze nie wszystkie. O, tutaj jest. Dobra, nie będziemy się tym przejmować. Chciałbym to zdobyć, kurde. Jest takie fajne. Może jeszcze z tego samolotu coś pozwalam, porozwalam. Przynajmniej kupa kasy mi leci. Mm. O! Odblokowało mi się. Drugie. Jeszcze trzecie. No tak, z tym, z tą rzeczą będzie trochę dłuższy ten odcinek, ale i tak on jest krótki, a poza tym ja tak około zawsze mówiłem pół godziny. Nie. Może to będzie trzeci. Aha. Tam jest! Ale kto ma klucz? Nie, nie mam klucza. Biedak. No trudno. Nie mam klucza, więc jestem w czarnym dole. O, główka odpadła. Cześć.
Okej, teraz będzie pościg z złodziejami Arki. Mhm. Au, ja też oczywiście zginąłem. Tradycyjnie. Yeah. Okej. Super. Spadaj. <gasps> Tam jest... Nie! Jak ja mogę ją zdobyć niby? O! Yeah! Ja, oczywiście. Może zginąłem, ale warto było. No, kurwa. Wchodź tu. Mm. Jak długo jeszcze tego? To już się robi nudne. O, jest arka. Mm. Yeah. A ta. Gratulacje. Aha. Wow. Ty, głąbie. No. Yeah, uciekam z arką. Ale to jeszcze nie koniec tego rozdziału. Tak, teraz mamy jeszcze głupków. Dalej. Jupi! Skończyliśmy poziom. Nie wiem ile, ale tak myślę, że z dwadzieścia minut. <laughs> Uuu.
Jej, level complete. Tak, wiem, wszystko mam. Saving game. Tak, z Pursuing the Ark idziemy do poziomu o nazwie Opening the Ark, tak. Okej, więc to już jest ostatni poziom e, w tej grze, znaczy w co ja gadam, nie w tej grze, tylko w tym akcie. E, więc mam nadzieję, że ten poziom wam się spodobał, że miło go wam się oglądało. Do zobaczenia w kolejnym poziomie z ostatniego aktu. Cześć! Znaczy z ostatniego, sorki, z pierwszego. Boże. Pa!